Cześć, witajcie w trochę informatycznym dzisiaj odcinku, z tego względu, że pokażę Wam dzisiaj, jak zainstalować Windowsa jedenaście na czysto. Pokażę Wam to dwoma sposobami, oficjalnym i nieoficjalnym. Tak jak się domyślacie, oficjalny sposób będzie, gdy nasz komputer posiada moduł T P M oraz umożliwia włączenie Secure Boota, ponieważ jest to nowe wymaganie Microsoftu, żeby uruchomić Windowsa jedenaście. No i ta druga metoda, czyli pobranie nieoficjalnego I S O, który pomija właśnie wymóg T P M A oraz Secure Boota. No i co? Życzę Wam miłego oglądania. No i jeśli się zdecydujecie zainstalować Windowsa jedenaście, no to życzę Wam miłego użytkowania. No i ogólnie ja Wam przedstawię tą oficjalną wersję, jak pobrać, e, Windowsa jedenaście, z tego względu, że tą wersję bez T P M A i bez Secure Boota po prostu wchodzicie linki i automatycznie Wam się to wszystko pobiera, więc tam nie ma co tłumaczyć. Teraz pokażę Wam, tak jak mówiłem, tą oficjalną drogę na pobranie Windowsa jedenaście z Secure Bootem i T P M-em. E, no i oczywiście zanim Wam pokażę, jak to włączyć wszystko i w ogóle, musimy pobrać samo I S O systemu. I teraz mamy dwa sposoby. Albo dołączamy do Windows Insider program. E, to jest taki jakby niejawny program, e, testowy Microsoftu. I mamy też wersję po prostu pobrać bezpośrednio I S O, czyli bez dołączenia do tego programu. Ja Wam postaram się w komentarzu przypiąć I S O, gdzie będziecie mogli bez dołączenia do tego programu sobie to I S O pobrać. Aczkolwiek zalecam dołączyć, bo to jest bardzo proste, a na pewno będzie mniej problemów w przyszłości. Jak się udamy na tą stronę Windows Insider Preview Download, gdzie macie link w opisie, dostaniemy takie okienko, które nam mówi o tym, że nie jesteśmy testerem i że jeżeli chcemy zobaczyć tą stronę, co tu się na niej znajduje, musimy dołączyć do, e, niejawnych testerów. Klikamy sobie Learn More i przenosi nas to na stronę, gdzie jakby ogólnie mamy cały ten program, e, testerów. Klikamy sobie teraz, e, register tutaj, żeby dołączyć i będziemy musieli się zalogować teraz do swojego konta Microsoft. No i jak się tutaj już zalogujecie, to dostaniecie taki, e, komunikat, że już jakby startujemy w programie. Tutaj mamy kilka różnych takich jakby adnotacji, jak na przykład możemy jakby z poziomu Windowsa zrobić jakby update i tutaj mamy takie, że możemy dawać, e, Microsoftowi znać, co nam się w systemie nie podoba. No i ogólnie tego typu podstawowe rzeczy. Ale teraz wróćmy do tej pierwszej strony, na której byliśmy. Teraz, gdy już jesteśmy zalogowani na tej stronie, widzicie, jestem zalogowany, strona wygląda troszeczkę inaczej. Teraz możemy sobie tutaj pobrać I S O właśnie Windowsa jedenaście. Mamy przede wszystkim wybór edycji. Nas będzie interesowała edycja Beta Channel, z tego względu, że beta jest lepiej dopracowana niż dev. Ja używam deva, e, deweloperskiej wersji i tak nie ma na niej problemów. Ale gdyby coś, to i tak beta jest ta najlepsza. Wybieramy sobie betę, klikamy Confirm. No i teraz musimy chwilkę poczekać, wybieramy sobie język, oczywiście wybieramy polski, klikamy znowu tutaj No i mamy sześćdziesięcioczterobitową wersję do pobrania. No i klikamy sobie download. No i teraz czekamy, aż nam się to wszystko pobierze. No i tak jak widzicie, I S O normalnie się pobiera i teraz w międzyczasie, gdy już to I S O się pobiera, musimy pobrać program Rufus, który umożliwi nam zainstalowanie. Zainstalowanie to może za dużo powiedziane, wrzucenie samej instalacji na pendrive'a, z którego będziemy ją uruchamiali później w BIOSie. Przechodzimy na stronę Rufusa, e, oczywiście link macie w opisie, zjeżdżamy sobie troszeczkę w dół i mamy najnowszą aktualizację tutaj, z którego jest, no i oczywiście mamy tutaj plik do pobrania. Klikamy sobie tutaj, no i jak widzicie wszystko automatycznie się nam pobiera. Klikamy zapisz, no i również czekamy, aż się pobierze. No i tak jak widzicie, Rufus się już pobrał, możecie go już uruchomić. Klikacie tak, jeżeli zapyta o uprawnienia administratora, no i widzicie taki programik. No i to jest program ogólnie, który będzie nam służył do wrzucenia instalatora właśnie Windowsa jedenaście, którego będziemy uruchamiali z BIOSu. I przede wszystkim jedna ważna rzecz, potrzebujecie pendrive'a, bo to właśnie na niego będziemy wrzucali instalator. No i gdy już macie włączonego Rufusa, pobrane I S O naszego Windowsa jedenaście, podłączamy pendrive'a do komputera. Powinno nam tutaj automatycznie go wykryć. Jeśli by go nam nie wykryło, to klikacie sobie na tą listę i wybieramy sobie naszego pendrive'a. Ja tu nawet jak najadę, to mam tutaj nazwę, że to jest Toshiba, to jest właśnie mój pendrive. No i teraz musimy sobie wybrać plik bootowania. Klikamy sobie tutaj wybierz i wybieramy naszego Windowsa jedenaście, którego właśnie pobraliśmy. I tu już wszystko możemy zostawić tak jak jest, bo to wszystko automatycznie się ustawia. I co nam pozostaje? Pozostaje nam tylko kliknąć start. E, dostajemy powiadomienie o tym, że nasze pliki zostaną usunięte, no bo jakby pendrive musi się sformatować. Klikamy OK. No i lecimy, teraz musimy chwilkę poczekać. No i jak nasz pendrive już będzie gotowy, powinno wyskoczyć nam takie tutaj powiadomienie. Mamy tutaj informację, że żeby zainstalować system z tego nośnika, musimy właśnie włączyć Secure Boot, o którym mówiłem wcześniej. Teraz Wam wszystko pokażę, jak włączyć Secure Boota, jak włączyć T P M-a, żeby wszystko ładnie nam przeszło i żeby proces instalacji nie zakończył się jakimkolwiek błędem.
Gdy wyłączyliśmy komputer, włączamy go ponownie i musimy uruchomić teraz BIOSa. W przypadku mojej płyty, czyli M S I-a, BIOS uruchamia się za pomocą przycisku Delete. Cały czas trzeba go klikać. Jeżeli macie inny model płyty, to musicie po prostu sobie wpisać w Google waszą firmę płyty głównej plus na przykład K-BIOS i przykładowo wam się wyświetlą przyciski odpowiedzialne za uruchomienie BIOSu. No i zaczynamy od włączenia T P M A, przechodzimy do Settings, Security, klikamy to, co teraz widzicie i uruchamiamy Security Device Support. I teraz w przypadku A M D wybieracie to, co ja teraz wybrałem. Jeżeli macie Intela, wybieracie coś innego, macie to teraz na ekranie, to się troszeczkę inaczej nazywa. I teraz będziemy uruchamiali Secure Boot. Przechodzimy do Settings, Boot i teraz musimy w Boot Mode Select ustawić tylko U E F I. Przechodzimy teraz znowu do zakładki Settings i wchodzimy do zaawansowanych ustawień. Wybieramy Windows O S Configuration i musimy tą opcję ustawić na Enable. I teraz przechodzimy do zakładki Secure Boot. Gdy jesteśmy w tej zakładce Secure Boot, klikamy Secure Boot Mode i musimy sobie wybrać Custom. Wchodzimy w opcję Key Management i klikamy Install Factory Default Keys. I teraz wychodzimy z BIOSu, zapisujemy wszystkie ustawienia i włączamy komputer ponownie i znowu wchodzimy do BIOSu. Teraz w zakładce Boot sprawdzamy, czy na pewno nie przestawiło się nam nic i nadal jest tam U E F I. Wchodzimy ponownie do Windows O S Configuration. Uruchamiamy Secure Boot Control i przechodzimy ponownie do Key Management. Teraz włączacie opcję Provision Factory Defaults i wybieracie Install Factory Default Keys. Teraz macie minutowy film, na którym pokazuję powolutku w każdą zakładkę, więc możecie sobie sprawdzić, czy na pewno macie wszystkie takie ustawienia takie jak ja. I pamiętajcie, nie każda płyta główna ma tak samo skonstruowane wszystkie ustawienia. Jeśli nie mogliście znaleźć jakiejś opcji podobnej czy coś w tym stylu, wpiszcie sobie w internet Enable Security Mode i wpiszcie swoją płytę główną. I pamiętajcie, jeśli używacie nieoficjalnej wersji I S O, tą, o której mówiłem na początku filmu, nie musicie ani odpalać T P M A, ani Secure Boota, ale wtedy może pojawić wam się taki problem, że nie będziecie na przykład mogli używać Faceita, czyli tej platformy do grania w gry takie jak C S.
Jeśli macie jakiś zainstalowany system, a nie jest to czysta instalacja na przykład na komputerze, który systemu jeszcze żadnego nie ma, możecie sobie w lupce wpisać M S Info, czyli informację o systemie, i tutaj będziecie mieli taką zakładkę jak stan bezpiecznego rozruchu. I jeżeli wszystko ustawiliście dobrze, to będzie pisało tutaj włączone. Uruchamiamy komputer ponownie i musimy uruchomić sobie teraz bot menu. W moim przypadku bot menu znajduje się pod przyciskiem F jedenaście. No i tak samo jak było z BIOSem, jeśli chcecie znaleźć swój guzik, który uruchamia bot menu, wpisujecie model płyty głównej i wpisujecie bot menu K i na sto procent Wam wyskoczy. No i klikamy go cały czas, aż pojawi nam się menu wyboru dysku. No i jak już Wam się włączy, no to ja jeszcze wpisuję hasło do BIOSu, ponieważ takie posiadam, Wy zapewne go nie posiadacie. Wybieracie swojego pendrive'a, na którym właśnie mamy instalację tego Windowsa. W moim przypadku jest to Toshiba, wybieram sobie U E F I Toshiba partycja pierwsza, no i czekam, aż instalator się uruchomi. No i jesteśmy w instalatorze, tutaj zostawiamy wszystko tak jak jest, czyli polski, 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 klikamy dalej i klikamy zainstaluj teraz. No i instalator rozpoczyna pracę. No i mamy okienko, w którym podajemy klucz. I teraz tak, jeśli mamy klucz, no to go oczywiście wpisujemy. Yy, klucz może być oczywiście od Windowsa dziesięć. To jakby klucze dziesiątki działają tak samo w jedenastce. Tak samo jak to było w przypadku siódemki, że działały w dziesiątce. No to tak jak mówię, klucz z dziesiątki. Ale załóżmy, że ja klucza nie mam, klikam sobie nie mam klucza. No i wybieramy, jaki chcemy zainstalować system. Jeżeli klikniecie oczywiście, że nie macie klucza, bo jeżeli wpiszecie klucz, no to zainstaluje Wam się automatycznie wersja taką, na jaki klucz posiadacie. Czyli macie klucz z Pro, no to zainstaluje Wam się jedenastka Pro. Ja wybiorę sobie jedenastkę Pro, no bo czemu nie, to i tak to jest tutaj obojętne. Klikam akceptację, no i klikamy sobie tutaj niestandardowa. No i tworzymy sobie partycję. Jeżeli nie macie nic na dysku, będziecie mieli takie coś. Jeżeli macie jakieś pliki na dysku, no to sobie to po prostu klikacie i sobie usuwacie. Ja stworzę nową, bo oczywiście tutaj mam nowy dysk. Klikam zastosuj, OK, no i się tworzy partycja. No i mamy partycję, sobie wybieramy ją i klikamy dalej. No i teraz czekamy, aż Windows się zainstaluje.
No i Windows jedenaście się już zainstalował. Teraz pokażę Wam jeszcze konfigurator wstępny, żebyście może wiedzieli, co klikać, bo może boicie się. Klikamy sobie oczywiście tak, bo jesteśmy w Polsce. Czekamy chwileczkę. No i wybieramy sobie układ klawiatury. Oczywiście używamy polskiego programisty, nie dodajemy kolejnego. No i teraz nazywamy swój komputer. E, ja polecam Wam pominąć, wtedy jakby nada się ta, ta defaultowa nazwa komputera, która jest zalecana przeze mnie i w ogóle przez wszystkich, więc nie kombinujmy z nazwami komputera, bo to jest niepotrzebne. No i konfigurujemy teraz do użytku osobistego. Klikamy osobistego i klikamy dalej. No i teraz mamy dodawanie konta Microsoft. Ja ogólnie nie używam konta Microsoftu w Windowsie. Jest to tak według mnie zbędne. Dużo danych dostarczamy Microsoftowi, a już i tak o nas dużo wie. Więc ja sobie wybieram tutaj e, opcję logowania, konto w trybie offline. I wtedy nie będziemy musieli się oczywiście do e, systemu logować kontem Microsoftu, tylko będziemy mieli to zwykłe, lokalne konto, które według mnie jest najlepsze. Dopiero później, jak już sobie to zrobimy na lokalu, to możemy sobie na przykład konto Microsoftu dodać. W trakcie instalacji nie zalecam. Dobra, to sobie oczywiście klikamy pomiń teraz. Klikamy, żeby nas nie logowało. No i klikamy sobie e, nazwę teraz. Ja jestem SEROX, więc będę SEROX, bez hasła. Klikamy dalej. No i pozwalamy na lokalizację, będziemy mieli pogodę, e, jakby aktualną zawsze. E, tego nie potrzebujemy, bo to jest komputer, nie potrzebujemy go lokalizować. Tutaj klikamy wymagane tylko, bo to, to dość, że troszeczkę zabiera zasobów, bo wysyłamy cały czas jakieś dane Microsoftowi, to jest całkowicie niepotrzebne. Potrzebujemy tylko wymagane. E, tutaj tego nie potrzebujemy. Reklam też nie potrzebujemy, chociaż oni i tak wszystko będą dostosowywali, mają gdzieś to, co zaznaczamy. No i dobra, klikamy nie.
No i teraz pobiera nam się aktualizacja. No niestety trochę to zajmie. No i po tej aktualizacji znajdujemy się już w systemie. Jak widzicie, wszystko działa. No oczywiście nie są jeszcze zainstalowane sterowniki od obrazu, z tego względu jest jakby taka pikseloza. No i co? Dzięki Wam, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście z poradnika. Jeśli macie jeszcze jakieś wątpliwości, coś Wam nie działa, chcecie dopytać, piszcie w komentarzu, a ja Wam na pewno odpowiem. Siema!